Mieszka sołtys, no bogato już. Oj, tam zobaczcie, jest siwek se leży. Jajka se chłodzi. Siemanko, zapraszam wszystkich na mój filmik. Krótki taki rekonesans po takim fajnym osiedlu kampingów, małych domków jednorodzinnych, bardzo kameralnych, fajnych. Mieszkają sami starsi ludzie, Anglicy. Zapraszam no i na pompeczki. Ale pierwsze zobaczcie, co, co wam pokazać, a później dopiero wam te pompeczki moje włączę. Także pięć dyszek tak dla formy, dyscypliny i zabawy. Także jesteśmy teraz siedem minut od y, mojej dzielnicy, ale to jeszcze jest terytorium Nottingham i zobaczcie, no, na takim, że tak powiem, zadupiu, no tak to nazwijmy tak potocznie, zadupiu, jest defibrylator. Także jakby komuś coś się nie daj Boże stało, zawsze może liczyć, że ktoś mu pomoże. Tu się pewnie jakoś dzwoni. Mm. Pod ten numer. Ktoś tam podaje kod, otwierasz i ratujesz komuś życie. Oczywiście trzeba zachować e, e, nerwy na wodzu, e, trzeba okazać się charakterem, żeby komuś jeszcze bardziej nie zaszkodzić, tylko pomagamy. No, my pójdziemy sobie tam, dam zaraz zrobimy pompeczki, sobie pokażę wam takie fajne osiedle takich domków, e, nazwijmy to baraków albo kampingów. A to jeszcze idę za nimi, bo poszli gdzieś tam z psem do parku. Fajna miejscóweczka. Radcliffe Park. Trent. Dzisiaj bardzo ładnie, słonecznie. No i te ptaszki. Coś pięknego. Miód na duszę. Czy jak to się mówi? O, to taka miejscóweczka jest. Zadaszona, można sobie przycupnąć, a pada deszcz. Albo jak świeci słońce, schować się przed słońcem. I na przykład sobie, no ja wiem, bąka puścić. Patrzcie, jaki fajny tron. Sobie można usiąść, posiedzieć, pomyśleć. Z takim widoczkiem. To jest Netherfield, jedna z dzielnic. No i tam później już Sneinton, a już tego nie widać. Tu jest rzeka Trent, nieuregulowana taka, stan surowy. A my teraz idziemy sobie tam, na takie osiedle właśnie tych domków kampingowych. Nie wiem, czy to są jeden, jednosezonowe, czy całoroczne. Ale bardzo fajne, widziałem tam kilka palm. Generalnie fajnie to wygląda. No i tam sobie gdzieś zrobimy pompeczki, moi, moi kochani. Trzeba zejść w dół. O, zapójdziemy sobie tutaj. Zobaczymy to osiedle, jak tutaj sobie ludzie żyją.
Wygląda nawet całkiem sympatycznie. Jak hiszpańska taka jakaś wioseczka. A jak będzie naprawdę, zobaczymy. Patrzcie. Nogi trzydzieści pięć. Nieźle, co? Tak mówiłem właśnie, ten przejazd kolejowy, taki most. On jest dlatego taki długi i ma takie te łuki, ponieważ jest, on płynie, on płynie, on biegnie przez długie mokradła. No i też łączy dwa brzegi. Eee, pod tym mostem po prostu przepływa rzeka Trent. Hello. C C T V, bo to Anglia, to wszędzie są kamery i w ogóle, ale zobaczcie. To świadczy o tym, że miejscówka jest bardzo zadbana, mieszkają ludzie, że tak powiem, na innym levelu. Eee, co o tym właśnie świadczy? Że każdy dba o wszystko, i o siebie, i o wszystko, co ich otacza dookoła. Właśnie to świadczy, że nie ma żadnych graffiti. Zobaczcie, zauważcie to, że tu nie ma żadnych graffiti, a ten skatepark już ma kilka lat. Zobaczcie. Tutaj nikt się przypadkowo nie dostanie. No chyba że się uprze i weźmie autobus, przyjedzie z autobusem, albo wyszuka na Google Map, gdzie są skateparki, które są jeszcze nie pokryte graffiti i wtedy przyjedzie, no partego zrobi, ale ja mówię, tu nie ma ludzi nieprzypadkowych, po prostu jest siedem mil od, siedem mil od centrum Nottingham. Taka fajna miejscóweczka. Tam boiska, e, tam siłownia, tam mróweczka i słońce. No nie ma żadnego graffiti, no chyba że tutaj, ale tutaj to się nie liczy. Tu się nie liczy, tu się liczy, że nie ma. Nic, a nic. Puściutko. Jak w nowym levelu w jakiejś grze o skateparku, gdzie sam buduję skateparki i jeszcze nic nie ma. O, jedzie ten pociąg, który wam mówiłem. Hello, big brother. Siwek se leży. Jajka se chłodzi. Fajna sprawa. Tu są wszędzie koniki. Ludzie mają konie, stadniny. Żyją z tego, utrzymują się. Co za tym idzie, mają fajne, piękne domy.
Co oni wiedzą o emigracji, jak nie muszą? Co oni wiedzą o emigracji? Konio, czy ty wiesz, że Anglia się już kończy? Tak mówią na YouTube, że Anglia się kończy, youtubery. No i okej, przejdziemy się tym kawałkiem wioseczki pełnej domków, czy to kampingi, czy to jakieś jeszcze inne. To jakie fajne, zobacz, mruwa. Ciekawe, ciekawe. Maluteńkie takie. O, tu jest fajnie, zobacz, mają salon. Taki jakby holenderski domek, nie murowany, tylko taki stały jakby. Tak, murowany, fajnie. O, następny. Jeszcze jeden. Fajne, takie wąskie, a długie. Głębokie znaczy. Hmm.
Bardzo spokojnie.
Fajnie.
No, limit pięć, pięć mil na godzinę.
A. Nie ma lipy. Nie no, całkiem przyjemnie. Jeszcze jak ładna pogoda, to w ogóle całkiem inaczej wygląda. Robi wrażenie. Tylko ten pociąg pewnie wkurza, jak przyjeżdża. Tutaj przyjeżdża taki pociąg, jest taka fajna yy, linia kolejowa i tam wcześniej jest taki most, on jest taki stary bardzo, zabytkowy, jak w Harry Potterze, morning sir.
Hello.
Murowany, taki wiecie, taki małuki. O, zresztą tam go, tam go widać na końcu. Gdzieś tam byłem rowerem, tam są fajne graffiti nawet. Mhm. Całkiem interesująco. Jakbym był w jakimś tym, szufladni był. O.
To już jest styl życia. Takie autko ma.
Wiesz, starsze osoby które lubią mieć spokój, ciszę.
Tak, starsze osoby. Mhm. To tak, tak jak ja niedługo. O, chyba sołtys. Chyba mieszka sołtys. No bogato już. Oj, tam zobaczcie, jest ten właśnie taki fajny wiadukt kolejowy, czy most. Jest taki, ma takie łuki ma. Teraz może tego nie widać, bo moja kamera też nie jest pierwszego sortu, ale uwierzcie mi, tak jest. No fajnie to wygląda. Ale spokój. Tam, kochani, dalej widziałeś te czarne barany? Może będzie można... No. Całkiem okazałe to osiedle jest. Robi wrażenie. Oczywiście palmy. Czy tam... Jak to się zwał? Fajnie. O! Podobno to są czarne barany. O, są. Czarne barany. Tam rzeka Trent płynie. No i tamten właśnie most jest. Czy tam wiadukt. Tu sobie pan siedzi. Czarne barany. I jak się wam podoba, dzieciaczki? Chcielibyście mieszkać w takim miejscu? Bo ja powiem szczerze, bardzo. Są mniejsze domki, większe. Widzę, że wszystko jest zadbane. Ludzie mają pieniądze. To jest po prostu styl życia. Tak jak niektórzy mieszkają na barkach. Patrzcie, to wszystko są kwiatki pod domem. To jak, jak prawdziwy, zwykły po prostu dom. Jakieś rzeźby. Są barany. Pięknie. Zobaczcie. Jest tu wszystko. Ziomek siedzi. Pranko wisi. Tak jak w życiu. To o. No popatrz, ale zajebiście, co?
O, tam jakaś graciarnia. Ten już konkretny jest. Kurde, mruwa, co taka chata w ogóle.
W ogóle wszystkie fajne.
Wszystkie fajne, każdy inny.
Ja taką na starość mogłabym mieć.
Ja też. Już niedługo mówię.
No ja jeszcze trochę.
Tak.
Zawsze bliżej.
No ja tak. <laughs> Ładne, ładne.
Tylko niespotykane jestem.
Taka wioseczka. O, patrz, ten. Z tej bajki. Jak ona ta bajka miała? Alicja w Krainie Czarów.
Nie.
No to nieważne. Taki był taki ten. O, os.
Alicja w krainie.
A oni w Krainie Oz. To będziemy tam do wyjścia, nie? No i pięknie. Piękna wioseczka. Moja kochana piękna mróweczka. No. A my już idziemy do wyjścia. To tyle, co chciałem wam pokazać. O, żaba była. Żaba. A my idziemy. Pompeczki jeszcze strzelę. Dla kontentu, dla formy, zabawy i dyscypliny. Tak to u mnie bywa. Mówimy papa. E, osiedlowi. Słuchaj, może pompeczki pod palmą?
A nie wiem, już musiała się pani zapytać, bo ona tam pod oknem siedzi.
A.
Czy może? Czy może?
Piękna sprawa.
Żeby pani nie przeszkadzało.
Dobra, to ja zapytam. Formy, dyscypliny i zabawy.
Dziękuję serdecznie, czule i zapraszam na, na inne filmy. Zostaw suba, komentarz. E, to z mojej strony. Trzymajcie się. Anglia jest piękna, tylko trzeba znaleźć fajne miejsca.